Wyobraź sobie świat, gdzie marzenie o idealnym domu staje się rzeczywistością, gdzie każdy z nas może znaleźć swoje miejsce bez względu na to, kim jest. Piotr i Michał. Dwaj bohaterowie z różnych światów, oni stają w obliczu zmieniającej się rzeczywistości na rynku. Ich historie to podróż od tradycji po nowoczesność, od małych marzeń po wielkie zmiany. Z biegiem czasu zderzają się ich różne wizje przyszłości. Jak znaleźć równowagę między tym, co nowe, a tym, co dawne. Ewolucja potrzeb mieszkaniowych od prostych domów po futurystyczne miasta. Ale czy naprawdę możemy pogodzić przeszłość z przyszłością? Zobacz, jak zmieniają się nasze marzenia o mieszkaniu. Odkryj, co może przynieść przyszłość. Oglądaj do końca. Piotr dorastał w małej wiosce, wśród zniszczonych domów, w które mieszkały jego rodzice. Czuł, że to nie jest jego miejsce. Ono nie dawało mu poczucia bezpieczeństwa. Chociaż domy były pełne wspomnień, on nie potrafił odnaleźć spokoju. Zdecydowanie wolałby znaleźć takie miejsce, które zaoferowałoby mu więcej stabilności i komfortu, bo czuł, że to, co jego otacza, nie daje mu przyszłości. Przypominał mu o tym dom, w którym się wychował. Niewielki, drewniany budynek, który mógłby się rozpaść w każdej chwili, nie zapewniał mu poczucia bezpieczeństwa. W dzieciństwie Piotr często marzył o lepszym życiu, o nowoczesnym domu, w którym będzie mógł poczuć się bezpiecznie i komfortowo. Michał, jego przyjaciel z dzieciństwa, nie miał takich pragnień. Dla niego bezpieczeństwo oznaczało coś zupełnie innego. Michał był zadowolony z tego, co miał, w tej samej wiosce, którą Piotr chciał opuścić, ale Michał znał ten świat. Był pewien swoich korzeni, tego, że ziemia, dom i ludzie w tej okolicy stanowią fundament jego poczucia bezpieczeństwa. Michał żył w zgodzie z tradycją. Dla niego jego dom, mały, ale solidny, był wystarczający. Nie chciał zmieniać swojego świata, bo rozumiał, że to, co najważniejsze, rodzina, tradycja, stabilność, nie wymaga zmian. W historii ludzkości pierwsze miejsca zamieszkania też były związane z poczuciem bezpieczeństwa. Kiedy ludzie zaczęli tworzyć pierwsze osady, zmieniając dotychczasowy styl życia nomadów, poszukiwali nie tylko schronienia przed żywiołami, ale także stabilności. Pierwsze domy były budowane z gliny, drewna lub kamienia, były pierwszym krokiem w kierunku cywilizacji. Stały się symbolem osadzenia, bezpieczeństwa, a z biegiem lat również aspiracją do lepszego życia. Piotr dorastał w małej wiosce, ale dostrzegał potencjał w wielkim mieście. Z każdym rokiem jego pragnienie, by znaleźć lepsze miejsce do życia, stawało się coraz silniejsze. Marzył o lepszym mieszkaniu, które nie tylko oferowałoby mu poczucie bezpieczeństwa, ale też wygodę i luksus. Zaczynał dostrzegać, że jego rodzinna wioska, choć pełna wspomnień, nie oferuje mu przyszłości. Był przekonany, że to miasto, jego tętniąca życiem nowoczesna przestrzeń, da mu szansę na prawdziwy rozwój. Z każdą wizytą w większym mieście Piotr czuł się coraz bardziej przyciągany przez wizję nowoczesnego, dobrze zaprojektowanego mieszkania. A Michał przeciwnie.
On nie odczuwał tego samego, jego serce było złączone z ziemią, którą przez jego przodków była uprawiana przez pokolenia. Michał wychowany w tej samej małej wiosce, ale nie widział potrzeb opuszczenia swojego rodzinnego domu. Jego przekonanie o wartości tradycji, więzi z przeszłością oraz prostocie życia w naturze było silniejsze niż jakiekolwiek wizje wielkiego miasta. Michał uważał, że to, co jest stabilne, powinno pozostać niezmienione. Początek cywilizacji wiązał się również z przełomowymi momentami, w których ludzie musieli dokonywać wyboru. Czy pozostać w tradycyjnych osadach, czy pójść śladem rozwoju miast. W starożytnym Egipcie, Grecji i Rzymie rozwój miast stawał się nie tylko symbolem postępu, ale także wyzwaniem dla tradycyjnego życia wiejskiego. Wzrastająca liczba osiedli i potrzeba ich modernizacji to doprowadziło do narodzin wielkich metropolii. Wielkie miasta stawały się centrum handlu, edukacji, ale także politycznych i społecznych napięć. Z jednej strony rozkwitały miasta, a z drugiej wciąż utrzymywały się tradycyjne osady, które na odwrót były symbolem prostoty, ale także stabilności. Decyzja, którą podjął Piotr, żeby opuścić swoją małą wioskę, miała korzenie w tej starożytnej bitwie pomiędzy tradycją a postępem, która trwała przez wieki. Piotr poczuł lęk, gdy musiał podjąć decyzję. Choć głęboko w sercu marzył o wielkim mieście i jego możliwościach, to jednak był przerażony tym, co to oznaczało. Po latach życia w wiosce pod rządami prostych, ale stabilnych reguł, Piotr wahał się, czy naprawdę chce porzucić swoje rodzinne strony. Marzył o nowym, lepszym życiu, ale z drugiej strony czuł, że musiałby porzucić coś, co było integralną częścią jego tożsamości. Jego dom, korzenie, ludzie. Wszystko to było zakorzenione w tej małej wiosce. Michał nie miał takich obaw. Jego związek z tradycją był niezachwiany. Michał nie wyobrażał sobie życia poza wsią, w której mieszkańcy żyli w zgodzie z rytmem natury. Michał był przekonany, że prawdziwe bezpieczeństwo leży w harmonii z ziemią, a nie w budowaniu nowych, chłodnych, betonowych bloków. Michał był w pełni świadomy, że wzmocnienie swoich korzeni, zarówno tych rodzinnych, jak i kulturowych, daje mu poczucie stabilności i spokoju. Pomimo rosnącej urbanizacji, przez wieki ludzkość borykała się z obawami przed zmianą. W XVIII wieku podczas rewolucji przemysłowej wiele osób zaczęło masowo przeprowadzać się do miast, gdzie szukano lepszych warunków życia i pracy. Ale jednak, podobnie jak Piotr, wielu ludzi poczuło się zagubionych w obliczu zmian. Wielu starych mieszkańców wsi, podobnie jak Michał, odczuwało lęk przed utratą swojej tożsamości i bezpieczeństwa. Konflikt pomiędzy wsią a miastem, tradycją a nowoczesnością, on się toczył od wieków i nigdy nie przestawał być obecny w sercach tych, którzy mieli dokonywać wyboru. Piotr Pomimo swojej wątpliwości postanowił, że w końcu musi spróbować. Wiedział, że odwaga do podjęcia decyzji o zmianie była krokiem, którego już nie można było cofnąć. W chwilach niepewności Piotr spotkał w swoim życiu kogoś, kto miał mu pomóc podjąć tą decyzję. Był to starszy mężczyzna, który spędził całe życie w miastach. Zbudował swoją karierę, ale nigdy nie zapomniał o swoich korzeniach. Nazywał się Andrzej. Andrzej był architektem, który przez lata pracował przy projektach urbanistycznych, ale także był pasjonatem historii i tradycji. To on nauczył Piotra, że miasta nie muszą być wrogami tradycji, ale mogą być miejscem, gdzie przeszłość łączy się z przyszłością. Andrzej podkreślał, że nie chodzi o to, aby całkowicie porzucić wiejską prostotę, ale o znalezienie równowagi, bo miasto to nie jest betonowa dżungla. Może stać się miejscem, które łączy nowoczesność z wartościami, które wyznajesz. Chodzi o to, żeby dostosować się do zmieniającego się świata, jednocześnie nie zapominając o tym, co cię ukształtowało. Andrzej otworzył przed Piotrem nowe horyzonty, ale także pokazał, że nie trzeba rezygnować z bezpieczeństwa, by dążyć do czegoś większego. Michał nie miał mentora w tradycyjnym sensie tego słowa. Jego przewodnikiem był sposób życia, który przekazywali jego rodzice, dziadkowie. Michał wierzył w prostotę, w wartość ciężkiej pracy i bliskość natury. Jego mentorami byli starsi mieszkańcy wsi, którzy nauczyli go, jak ważne jest trzymanie się swoich przekonań. Michał nie szukał zmiany. Jego życiowa filozofia była zakorzeniona w stabilności i tradycji, a sam Michał czuł, że wszystko, co potrzebuje, już ma. Rola filozofów w procesie przejścia od tradycji do nowoczesności była kluczowa w historii. W XVII i XVIII wieku, kiedy nastąpiła wielka przemiana w Europie, wielu myślicieli i liderów kulturowych starało się wyjaśnić, jak można zintegrować nowoczesne idee z tradycyjnymi wartościami. W tym czasie rozwój miast z ich nowoczesnymi strukturami i systemami stał się tematem wielu debat. Ludzie tacy jak Piotr potrzebowali mądrości pokoleń, żeby dostrzec, że miasto to nie tylko nowoczesność, to także miejsce, które chroni wartości przeszłości, łącząc je z duchem postępu. Przykładem takiej integracji stanowiły niektóre europejskie miasta, takie jak Londyn czy Paryż, gdzie zaczęły powstawać przestrzenie, które łączyły tradycyjną architekturę z nowoczesnymi rozwiązaniami urbanistycznymi. Rozwój miast w XVIII i XIX wieku, szczególnie w czasie rewolucji przemysłowej, był nie tylko procesem urbanizacyjnym, ale także głęboką zmianą społeczną. Miliony ludzi opuszczały wioski, żeby osiedlić się w miastach, które obiecywały lepsze życie. Takie zmiany wiązały się jednak z wieloma wyzwaniami. Z jednej strony miasto dawało dostęp do nowych technologii, edukacji i możliwości zarobkowych. Z drugiej strony życie w miastach było pełne wyzwań. Tłok, zanieczyszczenie, trudne warunki mieszkaniowe. Dla wielu ludzi, podobnie jak dla Michała, tradycyjny sposób życia wydawał się lepszym wyborem, oferującym spokój i równowagę.
Jednak nie da się zaprzeczyć, że to właśnie miasto stało się nieodłączną częścią rozwoju cywilizacji, oferując miejsce dla innowacji, przedsiębiorczości i postępu. Piotr, mimo początkowego poczucia zagubienia w wielkim mieście, stopniowo zaczynał dostosowywać się do jego rytmu. Znalazł pracę w jednym z większych biur architektonicznych, a dzięki nowym znajomościom zdobył cenne doświadczenie. Jego przeszłość wiejska, prostota, przestronność, bezpieczeństwo, które pamiętał od dzieciństwa, zaczęła się spotykać z wymaganiami miasta. W pracy Piotr zmagał się z projektami, które miały na celu transformację przestrzeni miejskich. Niektóre z nich były bardzo ambitne, również pełne wyzwań, które wystawiały go na próbę. Z czasem Piotr poznał inne osoby, które miały podobne dylematy. Marcin, jego z jego współpracowników, był przykładem człowieka, który z powodzeniem połączył życie zawodowe w mieście z zachowaniem wartości tradycyjnych. Marcin, choć urodził się w małym miasteczku, przeprowadził się do dużego miasta, lecz nigdy nie zapomniał o swoim wychowaniu i tradycjach. Razem z Piotrem pracowali nad projektami, które miały wprowadzić więcej zieleni do przestrzeni miejskiej. W międzyczasie Piotr też napotkał opór, chociaż wiele osób z jego otoczenia wspierało idee związane z przekształceniami w miastach. Niektórzy, tacy jak Janusz, stary deweloper o konserwatywnych poglądach, stanowczo odrzucał wszystkie propozycje, które miałyby łączyć przestrzenie publiczne z naturą. Janusz uważał, że miasto nie powinno zatracać swojego charakteru i nie powinno zbyt dużo czerpać pomysłów ze wsi. Tego typu konflikt, który Piotr dostrzegał w pracy, zaczynał również odzwierciedlać większe społeczne napięcia, które miały źródło właśnie w tej walce. Piotr, choć zaczynał odnosić sukcesy w pracy, wciąż zmagał się z wewnętrznymi dylematami. Z jednej strony miasto dawało mu komfort życia, o jakim marzył, ale z drugiej strony zaczynał tęsknić za prostotą, którą znał z dzieciństwa. Decyzja, przed którą stanął, była trudna. Jak zbudować swoje życie w mieście, nie zapominając o tym, co dawało mu poczucie bezpieczeństwa i stabilności? Piotr po długich miesiącach wytężonej pracy osiągnął szczyt swojej kariery. Został zaproszony na projekt rewitalizacji starej przestrzeni miejskiej, który miał na celu zrównoważenie nowoczesnych rozwiązań z zachowaniem historycznego charakteru miejsca. Projekt, który zdawał się być spełnieniem marzeń, stał się dla Piotra testem jego wartości i przekonań. Czy rzeczywiście uda mu się połączyć modernizację z zachowaniem tradycji, czy będzie musiał pójść na kompromis, który przekroczy granice tego, co on osobiście uznaje za ważne? W tym samym czasie Michał, choć pozornie nie związany z tym projektem, zaczął dostrzegać, jak duży wpływ na przyszłość ma to, co Piotr buduje. Michał z dala od miasta wciąż głęboko wierzył, że jedynym prawdziwym miejscem do życia jest wieś. Jednak w miarę tego, jak Piotr realizował swoje projekty, Michał zrozumiał, że nie da się zapobiec zmianom. Warte jest znalezienie kompromisu. W tej samej chwili, kiedy Piotr zmagał się z wewnętrznymi dylematami związanymi z rewitalizacją, Michał musiał stawiać czoła wyzwaniu na swoim własnym podwórku. Pojawiły się plany, które mogły zmienić strukturę wiejskiego życia. Projekt budowy nowej drogi, która miała prowadzić przez teren jego rodzinnej wsi.
Michał musiał podjąć decyzję, czy będzie przeciwny tej inwestycji, czy być może, wbrew swoim przekonaniom, dopuści do modernizacji, która miałaby przynieść oczywiście korzyści, ale i zagrożenia. Obydwaj bohaterowie, Piotr i Michał, stali na rozdrożu, walcząc z własnymi przekonaniami i wartościami. Piotr w swojej roli architekta miał przed sobą wizję miasta, które będzie bardziej zrównoważone, z przestrzenią dla ludzi i natury. Michał, chociaż nie zrozumiał w pełni wyborów Piotra, zaczął dostrzegać, że zmiany w jego własnym życiu też mogą być nieuniknione, jeśli nie chce pozostać w tyłu. W XX wieku na całym świecie toczyła się debata pomiędzy postępem technologicznym a ochroną dziedzictwa. Po II wojnie światowej w wyniku ogromnych zniszczeń wielu miast, szczególnie w Europie, stanęło przed wyzwaniem odbudowy. Z jednej strony architekci i planiści dążyli do modernizacji przestrzeni, wdrażając nowoczesne technologie i koncepcje urbanistyczne, ale z drugiej strony lokalne społeczności broniły historycznych budynków. Michał i Piotr, stojąc w obliczu swoich wyzwań, stali się częścią tej szerokiej debaty. Piotr, mimo trudności, które musiał pokonać w trakcie realizacji swojego projektu, odniósł sukces. Zrewitalizowane miasto stanowiło fascynującą kombinację nowoczesnych technologii i zachowanych elementów historycznych. Działo się to jednak w niewielkiej skali, w jednym mieście, które stanowiło jedynie kropelkę w morzu globalnych wyzwań. Piotr poczuł, że zrealizował swoje marzenie, ale świadomość, że większość świata wciąż zmaga się z niewłaściwym podejściem do urbanizacji, nie dawała mu spokoju. Świat, który jego projekt miał inspirować, nie zmieniał się wystarczająco szybko, a drobne zwycięstwa nie mogły powstrzymać nadchodzącej fali kryzysu mieszkaniowego. To, co wcześniej wydawało mu się nieuchronnym postępem, zaczęło przybierać formę niekontrolowanego chaosu. Po II wojnie światowej zaczęły pojawiać się wyraźnie tendencje, które zdominowały architekturę i urbanizację na całym świecie. Po pierwsze, procesy industrializacji, rozwój technologii budowlanych oraz masowa urbanizacja sprawiły, że miliony ludzi zaczęły przenosić się do miast, zostawiając za sobą tradycyjny sposób życia. Z jednej strony wygenerowało to potrzebę większej liczby mieszkań i lepszej infrastruktury. Ale z drugiej strony porzucenie tradycji i korzeni doprowadziło do problemów, które stawały się coraz bardziej widoczne. W latach 60. i 70. XX wieku w wielu miastach na całym świecie zaczęto realizować projekty osiedli wielorodzinnych, które miały być odpowiedzią na narastający kryzys mieszkaniowy. Jednak zamiast stanowić rozwiązania, te ogromne betonowe bloki pogłębiały problem. Niski standard życia, brak przestrzeni, zbyt duża koncentracja ludzi, ale także zniszczenie historycznych dzielnic, wszystko to przyczyniło się do powstawania nowych problemów społecznych. Początek lat 90. przyniósł globalny kryzys mieszkaniowy, który dotknął nie tylko kraje rozwinięte, ale i również rozwijające się. W wyniku gwałtownego wzrostu cen nieruchomości, migracji do miast oraz spekulacji rynkowych, kryzys mieszkaniowy przybrał globalny wymiar. Piotr wrócił zadowolony z efektów swojego projektu, ale wiedział, że jego sukces nie zmienił w sposób zasadniczy globalnej rzeczywistości. W miastach na całym świecie miliony ludzi w przeludnionych warunkach, w ciągłym strachu o swoje miejsce zamieszkania, narażeni na eksmisję i niepewność. Ziemie, które były przekazywane przez pokolenia, były zagrożone. Wkrótce ich cena wzrosła, a decyzje, które wcześniej były w rękach ludzi takich jak Michał, zaczęły zależeć od potężnych deweloperów i globalnych trendów. Michał czuł, że jego wieś jest skazana na zniknięcie. Po kryzysie z lat 90., który objął cały świat, kolejne dekady przyniosły jeszcze bardziej drastyczne zmiany. W wyniku rosnącej populacji, masowej migracji do miast, kryzys mieszkaniowy osiągnął apogeum. W metropoliach takich jak Delhi czy Lagos powstawały tak zwane slumsy, a ceny mieszkań w zachodnich miastach takich jak Londyn czy Nowy Jork osiągnęły niedostępne dla przeciętnego obywatela wysokości. Przestrzeń życiowa stała się luksusem, a masowe projekty deweloperskie stawiały na szybki zysk, w ogóle nie dbając o potrzeby lokalnych społeczności. Upadek tej równowagi, który z początku był niewidoczny, stopniowo zaczął się ujawniać w postaci powiększającego się rozwarstwienia społecznego, nieustannej migracji i wykluczenia tych, którzy nie byli w stanie dostosować się do tej rzeczywistości. W miarę jak Piotr obserwował rozwój sytuacji na całym świecie, widział, jak jego starania stają się coraz mniej istotne. Kryzys mieszkaniowy szalał w miastach. Mieszkańcy dzielnic nie mieli dostępu do żadnych rozwiązań infrastrukturalnych, a ich życie pogrążało się w coraz większym chaosie. Piotr zdał sobie sprawę, że postęp technologiczny, zmiany urbanistyczne nie mogą zatrzymać procesu globalnej katastrofy, w których osiedla powstają w najbiedniejszych rejonach, gdzie poziom życia jest coraz niższy, a wykluczenie społeczne narasta. W drugiej dekadzie XXI wieku świat doświadczył epokowych zmian związanych z kryzysem mieszkaniowym. W wyniku spekulacji na rynku nieruchomości, masowego flippingu, migracji do miast oraz braku adekwatnych polityk społecznych, miasta na całym świecie zatonęły w chaosie. Kryzys mieszkaniowy stał się jednym z najważniejszych globalnych problemów związanych z wciąż rosnącą liczbą ludzi, cenami nieruchomości oraz braku wystarczającej liczby dostępnych mieszkań. W wyniku tego życie w miastach staje się coraz bardziej nieprzyjazne. Miasta zaczynają przypominać coraz bardziej pozbawione sensu gigantyczne aglomeracje. Przy braku jakiejkolwiek polityki przeciwdziałania kryzysowi, mieszkalnictwo stało się dobrem dostępnych tylko dla wybranych. Ostatecznie Piotr, podobnie jak Michał, musiał stawiać czoła brutalnej prawdzie. Nie ma już drogi powrotnej. Zaczęli dostrzegać, że ich próby zmiany świata, choć pełne dobrej woli, były niewystarczające wobec sił rynkowych, politycznych i społecznych, które zdominowały tą globalną scenę. Ich osobiste historie, choć pełne poświęcenia, stały się jedynie echem wielkiej tragedii zniszczonego świata, w którym nie potrafiono znaleźć równowagi.
Ostatecznie kryzys mieszkaniowy, który kiedyś był kwestią lokalną, przerodził się w globalną katastrofę, której nikt już nie potrafi powstrzymać. Zamiast kontynuować walkę, Piotr i Michał z pokorą dostrzegli, jak bardzo zostały pochłonięte ich ideały przez machinę globalnego systemu. Na horyzoncie nie było widać już nadziei, a przyszłość zdawała się jedynie mrocznym, apokaliptycznym cieniem.